Rok 1863. Czas, kiedy wojska carskie zostały wzmocnione bardzo mocno przez brankę, jaka została zorganizowana przez margrabiego Wielopolskiego. Tysiące młodych ludzi dostały się na listy, które miały i mieli zostać wysłani do carskiej armii. Wielu z nich, wiedząc o tym, uciekało w lasy. Brało ze sobą broń ojców, dziadów, często zdobywało na poszczególnych pojedynczych patrolach. 22 stycznia 1863 roku w nocy wybucha powstanie. Jak się później okazało, najdłuższe, najbardziej krwawe i też największe w dziejach Polski pod zaborami. Powstanie toczy się w całej Polsce, zarówno na terenie ziemi Królestwa Kongresowego, jak i na dalekich kresach, na Litwie, na Rusi, na dzisiejszej Ukrainie. Jednakże do powstania ściągają również ochotnicy. Ściągają ochotnicy z zagranicy, ale również z innych części zaborów. Ochotnicy z Galicji próbują się przebić na teren Królestwa Kongresowego. Omijają patrole, omijają wartownie, próbując przedostać się na tereny kontrolowane przez oddziały powstańcze. Carska Straż Graniczna patroluje teren granicy pomiędzy Królestwem Kongresowym a Galicją. Dlatego też powstańcy muszą być bardzo ostrożni. Niestety, jeden z takich oddziałów, ochotniczych oddziałów, został dostrzeżony przez patrol Straży Granicznej. Strażnicy w pierwszym momencie nie wiedzą, czy mają do czynienia z przemytnikami, czy mają do czynienia z bandytami, czy też właśnie z żołnierzami. Okrzykują ich, starają się dowiedzieć, z kim mają do czynienia. Powstańcy jednak od razu otwierają ogień. I już jest wiadomo, z kim kto ma do czynienia. Strażnicy graniczni są w mniejszości. Powoli wycofują się, a grupka powstańców, ochotników z Galicji przedostaje się na teren kontrolowany przez oddziały powstańcze. Walka jest krótka.
Strażnicy próbują odstraszyć bardziej niż powstrzymać przedostających się powstańców. Są ranni. Jednakże mimo wszystko udaje im się przedostać przez granicę z kongresówką. Strażnicy wycofują się. Wiedzą doskonale, że sami nie mają szans w starciu z oddziałem powstańczym. Wiedzą jednak, że niedaleko stacjonuje duży carski garnizon. I to właśnie tam udają się, aby zawiadomić o tym, że grupa ochotników przedostała się na teren Królestwa Kongresowego. Ochotnicy docierają do obozu. Tam są witani przez powstańców z Królestwa Kongresowego. To kolejni ludzie, którzy powstaną przeciwko caratowi, przeciwko zaborcy. Każdy człowiek jest potrzebny. Nieważne, czy to szlachcic, czy to mieszczanin, czy to chłop. Bez broni, często tylko z kosą albo nawet z drągiem, są oni znaczącą siłą, która może powstrzymać zakusy carskiego wojska. Powstańcy wystawiają warty przed obozem. Tymczasem strażnicy graniczni docierają do garnizonu. Zawiadamiają, że w okolicy działa powstańcza partia. Carscy żołnierze bardzo szybko wyruszają, aby powstrzymać tą rodzącą się rebelię. W tym czasie w obozie powstańczym toczy się normalne życie. Powstańcy ćwiczą, jedzą, starają się żyć w miarę normalnie. Jednakże nie wiedzą, że już w ich kierunku ciągnie oddział carskiej piechoty. Dowódcą oddziału powstańczego jest zakonnik, były oficer, prawdopodobnie carski, gdyż to głównie z carskiego wojska wywodzili się dowódcy powstania styczniowego. Bardzo wielu zakonników, księży dołączało do powstania. W końcu ostatnim dowódcą powstania styczniowego był ksiądz Brzuska.
Oddział carski powoli nadciąga na teren, który jest zajmowany przez powstańców. Na razie jeszcze nie wykryty. Czujki powstańcze jeszcze go nie zobaczyły. Różnica w taktyce walki jest gigantyczna. Żołnierze carscy stosują taktykę jeszcze z okresu wojen napoleońskich. Rozstawiają się w linię i w ten sposób podchodzą na odległość strzału. Powstańcy raczej stosują taktykę partyzancką. Kryją się za drzewami, kryją się za elementami obozu, tak aby jak najmniej dostać się w pole ostrzału. To utrudnia żołnierzom carskim walkę. Jednak padają pierwsze strzały. Czujka zawiadamia obóz, że nadciąga wróg. Powstańcy zrywają się i przygotowują do walki. Broni palnej jest zdecydowanie mniej niż w oddziałach carskich. To głównie kosy, drągi, strzelby na ptaki, ewentualnie rewolwery. Wydaje się, że to jest nic w porównaniu z wojskową bronią carskiego wojska. Ale siła i zapał, jaka krąży we krwi powstańców styczniowych, jest dużo większa niż zwykłych carskich soldatów, którzy siłą zostali przywiezieni do tłumienia rebelii w Polsce. Żołnierze carscy stosują znaną sobie technikę. Próbują oskrzydlić powstańców z dwóch stron i idąc linią oddają poszczególne salwy. Odzywają się również działa artylerii, która wspiera piechotę rosyjską. Powstańcy rozsypują się w luźną kupę. Również odstrzeliwują Rosjan za pomocą lekkiej artylerii. Ruszają do ataku, wyczekując moment, kiedy Rosjanie przeładowują broń. To jest ten moment, kiedy można podejść. Atakują Rosjan na szable, na polską narodową broń. Idą w ruch kosy i drągi. Rosjanie są zaskoczeni. Rosjanie nie wiedzieli, że tak potoczy się ta bitwa. Liczyli na szybkie zwycięstwo. Jednak to się nie udało.
Powstańcy zdobywają kolejną armatę. Gonią żołnierzy carskich najdalej jak się tylko da, tak aby nie oddalić się za bardzo od swoich towarzyszy. Udaje im się pokonać carski oddział.
Ale śmierdzi.
Proszę Państwa, takie potyczki toczyły się na całym pograniczu, ze zmiennym szczęściem. Ale rzeczywiście zapał i siła woli polskich powstańców była zdecydowanie większa niż carskich żołnierzy. Carscy żołnierze często wycofywali się w momencie, kiedy widzieli szarżujących Polaków. Natomiast hart ducha w polskich sercach przewyższał chęć przeżycia nawet carskich żołnierzy. Podziękujmy naszym rekonstruktorom brawami i zapraszamy ich tutaj do nas, aby stanęli przed nami i się pokłonili. Zapraszamy tutaj wszystkich rekonstruktorów przed barierki. Zarówno stronę polską, jak i stronę carską. Ktoś tych złych też musi odgrywać, proszę Państwa. Bez tego nie byłoby inscenizacji historycznej.
Ale przerąbało.
Jezus, jak się wystraszyłam! Tak.
Uwaga.
Zapraszamy do tradycyjnej defilady przed publicznością.
Aż się ziemia zatrzęsła.
Nic nie widać. Brawo! Brawo!
Dziękujemy bardzo stronie carskiej. Przed Państwem Grupa Rekonstrukcji Historycznej Dezerter.
Bijcie brawo!
Gromkimi brawami nagrodźmy powstańców styczniowych. Artylerię carską wystawiło Muzeum Drugiego Korpusu w Józefowie oraz projekt historyczny Konspiracja.
Brawo! Brawo!
Wielkie brawa, proszę Państwa. Dziękujemy serdecznie.
Brawo!
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. To oczywiście nie jest koniec dzisiejszego dnia. Przed nami jeszcze kolejne atrakcje. Za 15 minut zapraszamy Państwa na pokaz taneczny tutaj na scenie. Będą to tańce, dawne tańce narodowe. Jeszcze raz dziękujemy naszym rekonstruktorom i zapraszamy na stanowiska rekonstrukcyjne. Tam na pewno więcej Państwo się dowiecie o umundurowaniu, o uzbrojeniu, o wyposażeniu obu stron tego konfliktu.
No fajnie.
No.
Nela się boi. Tata, bo baby płacze.
Halo. A o co Nela płacze?
Bo się boi.
Wystraszyła się?